I widzi pan, i teraz pan powie, skąd ma pan te dane? Ale skąd ma pan te dane?
Z Orlenu.
Z Orlenu. Pan ma z Orlenu dane? No proszę państwa, widzicie państwo, proszę państwa, tu wygląda redaktor.
Prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, ponieważ ostatnio YouTube ucina mi zasięgi. Dziękuję Ci, przyjacielu.
Straty. I jeszcze do strat. Prezes Orlenu mówi, że oczekiwał tego rynek i analitycy. To niech mi teraz odpowie, dlaczego 6 miliardów po ogłoszeniu tej decyzji poszła kapitalizacja Orlenu. 6 miliardów, a w sumie po ogłoszeniu tej decyzji kapitalizacja Orlenu spadła o 7 miliardów. Czyli co? Rynek źle ocenił tą decyzję. Kto poniesie za to odpowiedzialność? A jeżeli mówimy o kapitalizacji, proszę państwa, to od czasu mojego odejścia, odejścia zarządu, kapitalizacja i wartość spółki spadła o 23 miliardy. 23 miliardy. Proszę, zobaczcie państwo, bo to już nie jest naprawdę kwestia jakiegoś, żebym teraz tu mówił o jakiejkolwiek polityce. Mówię o bezpieczeństwie państwa. Mówię o firmie, która generuje bezpieczeństwo nie tylko Polski, ale całego regionu. Nie ma żadnych okoliczności. Nie wybuchła żadna wojna teraz w Europie. Nie ma pandemii, ponieważ jak była pandemia, świat nie wiedział, w którym kierunku pójdzie cywilizacja. W momencie, kiedy była wybuch wojny na Ukrainie, też świat nie wiedział, jak się to będzie rozkładało na inne gospodarki sąsiadujące. Ale nie ma żadnych okoliczności takich, żeby Orlen miał stracić 23 miliardy na kapitalizacji. I w tym kierunku powinny służby sprawdzić, czy to są nie działania, by spekulować akcjami na giełdzie. Czy tu nie ma działań spekulacyjnych? Powinien się tym zająć KNF, a przede wszystkim powinien się tym zająć organy ścigania, ABW, CBA, inne instytucje. Kto poniesie za utratę wartości firmy 23 miliardy? Ale to jest jedna sprawa. Jestem po rozmowach z koncernami międzynarodowymi, bo co po niektórych znam z tych koncernów. Pragnę wam zaznaczyć, że wiarygodność Orlenu i wiarygodność polskiej gospodarki leży. Nikt przy tym wszystkim, co się dziś dzieje w kraju z Orlenem, z inwestycjami, które są zaczęte, nie będzie chciał inwestować z koncernem Orlen w żadne inwestycje. Co za to idzie, grozi nam, można powiedzieć, takie wykluczenie gospodarcze w Europie. Nikt w tym regionie w Polsce nie będzie inwestował. Nie można, proszę państwa, zmieniać strategii co 2 lata. Nie można być nieodpowiedzialnym. Nie można rezygnować z inwestycji, która jest wykonana w tylu procentach. 7 miliardów to jest kwestia kapitalizacji, całej 23, a jeszcze doliczcie sobie państwo kary umowne, które są zawarte z firmami, które odbierają te substancje, a policzcie sobie jeszcze kary wynikające z firmami, z którymi są podpisane umowy. Więc to jest szaleństwo. Na złość mamie odmrożę sobie nos i uszy. To jest po prostu szaleństwo, proszę Państwa. To jest szaleństwo, które nie można w żaden sposób wytłumaczyć. W żaden sposób wytłumaczyć. Następna, przepraszam, jeszcze nie skończyłem swojej wypowiedzi, proszę Państwa. Następna kwestia, ponieważ chcę coś Państwu oznajmić, ale chcę wcześniej Państwu to wytłumaczyć. Następna kwestia. Próbuje się szukać, wskazywać były zarząd na różnego rodzaju niedopatrzenie, działanie na szkodę spółki. Jaka to jest, proszę Państwa, szkoda spółki? Tamten zarząd wypracował 90 miliardów zysku, a ten wypracowuje stratę i praktycznie zaoranie Orlenu. Bo to widzimy po wynikach. I to widzicie Państwo po akcjach. To jest zaoranie Orlenu. Chyba w jednym celu, żeby wcześniej czy później go sprywatyzować. Następna kwestia. Kwestia, proszę Państwa, często pojawia się w mediach, które, nie obraźcie się Państwo, ale przynajmniej bądźcie jakimiś symetrycznie pokazujcie pewne rzeczy, nie tylko opinię jednej sprawy. Kwestia roku 2001 i 2002 roku. Zdajecie sobie sprawę Państwo, co się wtedy działo. Kwestie pandemiczne, kwestie wybuchu wojny na Ukrainie, kwestie dostaw ropy i gazu do Polski, kwestie połączenia Orlenu z Lotosem, zrezygnowanie z pewnych traderów w zakupie ropy, kwestie przede wszystkim rosyjskie innych kierunków i mieliśmy i mało to, i informacje pozyskane z Biura Bezpieczeństwa i z różnych innych instytucji i mieliśmy pełne prawo jako zarząd, jako prezes skorzystania z firm detektywistycznych w czasie zagrożenia interesu spółki, która jest bardzo ważna dla bezpieczeństwa Polski i regionu. I skorzystaliśmy z tych mechanizmów. I wytłumaczę Państwu po kolei, ale nie po to, by inwigilować jakiegokolwiek polityka, bo nigdy jako prezes Orlenu nie robiłem z tego tytułu użytku przed wyborami. Chociaż jak Państwo wiecie, te raporty miałem przed wyborami. Nie robiłem, bo uważałem, że jest to tajemnica spółki, która powinna być chroniona i ujawniona tylko wyłącznie służbom tego państwa. I tak też zrobiłem. Tak też zrobiłem. W momencie, kiedy firma detektywistyczna przygotowała raport, wysłałem dyrektorów Biura Bezpieczeństwa do Centralnego Biura Antykorupcyjnego i przekazanie tego raportu. I to nie ja złamałem prawo. Prawo złamali politycy, machając tym raportem, ujawniając tajemnicę spółki. Zadaliście im Państwo pytanie, jakim prawem politycy mieli ten raport w ręku? Zadaliście Państwo im pytania, czy parę kartek nie dostało dołożonych do tego raportu?
Ja nigdy nie zlecałem weryfikacji polityków i proszę, to bardzo mocno będę z tą plotką walczył, ale miałem prawo dbać o interesy firmy w momencie, kiedy było zagrożenie. Proszę Państwa, jeżeli była firma łączona i zmiany kierunków ropy, atak na ciała statutowe był niespotykalny. Niespotykalny. 600 publikacji negatywnych w mediach elektronicznych. Tysiące różnych publikacji, proszę Państwa, wycieki maili, wycieki moich aktów notarialnych z ujawnieniem wszystkiego. Proszę Państwa, to był atak, że żaden prezes zarządu w Polsce, a nie tylko w Polsce, nie był obciążony takim atakiem. Różnego rodzaju programy, półprawdy o Lotosie, wyciek umów z Lotosu, rzekomo umów, proszę Państwa, co tak naprawdę pojawiali się różni dziwni pseudoeksperci, którzy kwestionowali połączenie Orlenu z Lotosem. A dziś, proszę Państwa, prezes Orlenu wychodzi i mówi, że 2 miliardy synergii wypracowali za rok 2023. Myśmy wypracowali 1,5. W sumie synergii miało być około 40 miliardów złotych. Dziś nie słyszycie Państwo tych ekspertów, co po niektórych mediach, którzy krytykują ten proces. Dziś nikt nie zada pytania, jacy pośrednicy byli w handlu ropą, jacy byli pośrednicy w handlu gazem. I przechodzę teraz do drugiego tematu. Również była wynajęta firma międzynarodowa, a miałem pełne prawo wynająć taką firmę. Do kwestii pana Sienkiewicza. Jeżeli firmy pana Sienkiewicza i powiązane firmy z panem Sienkiewiczem za różnego rodzaju ekspertyzy, pseudoekspertyzy, mające parę kartek, uzyskały z Orlenu 13 milionów brutto, gdzie były konsulting też w zakresie polityki wschodniej, dostaw ropy i gazu, różnego rodzaju firmy. Proszę Państwa, to w czasie wojny i w czasie miałem tego nie zlecić? Kto za takimi decyzjami stał, czy kto sugerował różnego rodzaju firmy, czy kwestie doradcze w tym zakresie? Miałem tego nie sprawdzić? I teraz to nie Daniel Obajtek machał tym raportem, proszę Państwa, przed wyborami. Ja tego raportu nie ujawniłem, szanując dobro spółki, bezpieczeństwo tej spółki. Po wyborach panowie z zarządu powinni ten raport skierować do instytucji kontrolnych, do CBA, ABW albo złożyć wniosek do prokuratury. Co się stało? Politycy zaczęli machać kartkami tego raportu. A zadaliście im pytanie państwo, gdzie kartki papieru raportu pana Sienkiewicza i powiązanymi firmami? Niech ujawnią te kartki, za które wzięto 13 milionów złotych. Proszę państwa, gwarantuję wam, że część rządu nie ostałoby się w tym miejscu, w którym jest. Niech ujawnią te raporty. Żądam ujawnienia raportów pana Sienkiewicza składanych do Orlenu. Zaprawa. Więc Więc chciałbym, by ci panowie to pokazali. I teraz, proszę Państwa, kierując się tym wszystkim, dziś złożyłem wniosek do prokuratury, zwłaszcza dwa wnioski. Pierwszy wniosek, proszę Państwa, to jest zadziałanie na szkodę spółki. Działanie na szkodę spółki, jeżeli chodzi o olefiny. Obniżenie kapitalizacji spółki. Straty na 25 miliardów złotych, jeżeli chodzi o zarząd. Drugi wniosek, który skierowałem do prokuratury za pomoc w uniknięciu odpowiedzialności związanej z kwestiami firmy konsultingowej pana Sienkiewicza i firm powiązanych z nim. Ciekaw jestem, czy prokuratura i pan prokurator krajowy, który niejednokrotnie straszy mnie w mediach i mówi do mediów, że będziecie zadowoleni. Tak dziś wygląda obiektywizm prokuratury? Myślę, że się tymi kwestiami zajmą. A jak nie ta prokuratura, to przyszła prokuratura się tym zajmie. Więc tak wyglądały sprawy, proszę Państwa, związane z firmami detektywistycznymi, z wieloma innymi rzeczami. Każda firma międzynarodowa zatrudnia różnego rodzaju firmy, które prowadzą badania, obserwacje i chronią interes spółki. To jest nic nienormalnego. I robienie z tego szopek, zawiadamień, wystąpienie z wnioskami o odebranie immunitetu to jest nic innego jak jedna wielka szopka polityczna i zajęliby się panowie 23 miliardami straty kapitalizacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zaraz. Jedno pytanie na jedno medium. Bardzo proszę, może być Jaska na początek.
No nie, no ale pan prezes mówił, że pół godziny
Na początek.
W jaki sposób chce pan zdobyć ten raport, o którym pan
i to jest tyle kwestii.
Panie redaktorze.
wspominał?
Proszę Państwa, ja bym chciał zobaczyć, nie wiem, jeszcze nie myślałem na ten temat. Proszę Państwa, nie chcę łamać prawa, jeżeli nie będę do tego zmuszony, ale ten raport pokazałby Państwu światło, jak została pozyskana kwota 13 miliardów i za co. To jest po prostu miażdżące dla tych ludzi. Ja uważam, że między innymi dlatego pan Sienkiewicz jest w Europarlamencie. Bo przecież 2 tygodnie przed uruchomieniem kampanii mówił, że tam siedzą tylko dinozaury i nigdzie się nie wybiera. Jakoś po tej kwestii zaczął się szybko wybierać. Chciałbym, żeby ten raport został ujawniony mediom i zobaczycie Państwo, jak współpraca wyglądała z co po niektórymi firmami i kto działał na czyj interes tak naprawdę. Więc się mi zarzuca, że myśmy zrobili profesjonalny raport? To jest po prostu jakieś odwrócenie wszystkiego do góry nogami. To proszę pana, spadek 23 miliardy kapitalizacji nie może pan do niczego porównać. Jeszcze takiej historii nie było, żeby firma o 23 miliardy poszła do dołu w ciągu roku. Więc proszę pana, to jest następna kwestia. Kwestia pana, proszę pana, Kropielnickiego czy innych. Firma, pragnę zaznaczyć panu i TVN-owi, że firma Orlen to nie jest garaż. Tam pracuje około 65 tysięcy ludzi.
I dobrze pan wie, że nie ma takiej możliwości, by sprawdzał polityków i łamał prawo i parunastu ludzi się pod tym podpisało.
No to skąd są te raporty?
Nie ma, proszę pana, niech się pan zapyta Donalda Tuska, skąd ma zdobyty nielegalnie raport i jakimi kartkami machał, proszę pana. I niech pan mi tego pytania nie zadaje, tylko premierowi. Bo ja nie machałem tymi kartkami, tylko pan Donald Tusk, ja nie wiem, ile kartek jest tam dołożonych, ile nie. Proszę pana, nie wiem tego. Więc proszę pana, nie mam zamiaru na to pytanie odpowiadać. W ogóle prosiłbym, by się pan zapytał, jaka jest możliwość, żeby premier czy którykolwiek minister miał raporty Orlenu w ręce. Wie pan, gdyby to było za czasu Prawa i Sprawiedliwości, to proszę pana, KNF rozpocząłby od razu w tym zakresie, proszę pana, działania, bo nie mogą być jakiekolwiek raporty wynoszone ze spółki, bo to jest tajemnica przedsiębiorstwa. Niech pan nie czyta w tym telefonie, bo wie pan, no nie musi cała redakcja na pytania pracować, wie pan, niech pan da wszystkim szansę.
Panie prezesie, pan w marcu, jak ujawnialiście 3 kartkami ten raport, to pan w rozmowie z nami telefonicznej, pan potwierdzał to, że zamawialiście ten raport.
Odpowiadam panu dalej z uśmiechem, proszę pana. Ale co potwierdzałem? No ale to ja cały czas potwierdzam, że raport zamawiałem, proszę pana.
To dlaczego na Kropiwnickiego?
Ale ja nie zamawiałem na Kropiwnickiego, pan cały czas panu potwierdzam i powiedziałem na dzisiejszej konferencji. I proszę pana, na Boga, wie pan, no nie powinien mieć pan tyle wiedzy, żeby pan mi zadawać pytania, a nie czytać z telefonu. No wie pan, no w międzyczasie pan dostaje.
Szanowni Państwo, to jest znacznie więcej.
Proszę następne pytanie.
Marta Górniak, w Polsce 24.
Sądzę, że odpowiedziałem. Niech się pan tam doczyta w tym telefonie jeszcze.
Dwa pytania ode mnie. Pierwsze, wczoraj wieczorem doszło do niezwykłego spotkania przedstawicieli dziennikarzy na TVP w likwidacji. Tam był również dyrektor, właściwie prezes, dyrektor TVP w likwidacji. Byli liczni przedstawiciele koalicji 13 grudnia na czele z ministrami. Jak pan skomentuje to spotkanie i jak to świadczy o tej apolityczności nowej TVP bezprawnie przejętej przez rząd Donalda Tuska? I drugie pytanie o to, że obecny zarząd Orlenu zarzuca byłemu wiceprezesowi Orlenu, który pracował w sferze handlu międzynarodowego, to, że korzystał z karty płatniczej na kwotę 400 tysięcy złotych. Czy te wydatki były zasadne według pana?
<laughs> Proszę państwa, widzicie? O, pani redaktor, przepraszam, bo niechcący spadło. Pani redaktor, bardzo dziękuję za to pytanie. Odpowiem może od końca na to pytanie. Proszę państwa, to jest jakiś... Dlaczego spółki Skarbu Państwa nigdy nie zrobią dobrego interesu i nigdy nie będą się liczyć na może rynku międzynarodowym w tym zakresie? Bo proszę państwa, pan Michał Róg był członkiem zarządu i zajmował się sprzedażą krajową i międzynarodową.
Przez jego czas współpracowaliśmy praktycznie ze 100 krajami. Rozszerzyliśmy współpracę do 100 krajów. To było średnio miesięcznie 3 wizyty międzynarodowe, bo pan prezes Michał Róg cały czas podróżował w celach nawiązywania kontaktów, rozmów z kontrahentami i wielu innych rzeczy. Pan prezes Róg około 6 lat będąc prezesem, zajmując takie stanowiska w kulturze biznesu, jest normalne, że się spotyka z ludźmi na kolacjach, na różnego rodzaju lunchach, na spotkaniach. To wychodzi miesięcznie między 4,5 tysiąca złotych wydatku miesięcznie. Firma, która generowała 400 miliardów przychodu, firma, która zarobiła 90 miliardów złotych, a biznes to są kontakty ludzkie, to wydać 4000 złotych na te kontakty, jeżdżąc po różnych krajach świata i Europy, to naprawdę ten zarząd, ja powiem, czym się powinien zająć jeszcze. Powinien się zająć przejęciem rynku czesko-słowackiego ze względu na gaz, bo gdybym był prezesem, a tam jest interkonektor, który może 4 miliardy metrów sześciennych gazu przesłać, a rozmawiałem już początkowo z rządem czeskim i słowackim, to dziś tam nie byłoby gazu rosyjskiego, tylko by był gaz z Zatoki Meksykańskiej ze Stanów Zjednoczonych. Tym się powinien zająć generalnie ten zarząd. Zostawiłem projekty akwizycji dalszych generalnie źródeł w Norwegii, by zwiększyć bezpieczeństwo państwa. Tym się powinien zająć, a nie wyciągać wydatki członka zarządu, który jeździł po wszystkich rynkach praktycznie świata i spotykał się nawet z osobami, które piastowały bardzo wysokie stanowiska w różnych w krajach, zależy jaka dana kultura kraju, wydatkami miesięcznie 4,5 tysiąca złotych, bo naraża się tylko i wyłącznie na śmieszność i tanią propagandę. Następna sprawa. Następna sprawa, proszę pana, tam jeszcze loty wchodziły w grę, trudno, żeby łaził na nogach. Następna sprawa. A proszę się zapytać Krawca, za co ma poprowadzone postępowanie i jak Rada Nadzorcza siedziała na jachtach w Chorwacji. Za moich czasów czegoś takiego nie było. I jak latały samoloty po cygara w inne miejsca. To proszę takie pytanie zadać. Ale wracając jeszcze do tego pytania, proszę panią. Natomiast gdyby to było za czasu Prawa i Sprawiedliwości, to byłby poruszony tym nie tylko media w Polsce, ale arena międzynarodowa, jak to w Polsce politycy kupczą mediami. Tak widzimy dziś bezstronność mediów, tak widzimy dziś konferencję Donalda Tuska i ministrów, gdzie co po niektóre media mainstreamowe boją się im zadać pytania i zakrzywiają rzeczywistość. Bo ja nie widziałem, żeby szanowny TVN i parę innych mediów zadaliście pytania panu Fanfarze, jaki ma majątek, gdzie pracował wcześniej, dlaczego spółka osiąga takie dno, dlaczego spółka nie ponosi, nie robi inwestycji, dlaczego nie idzie do przodu i nie zwiększa ratingów międzynarodowych. Takiego pytania się ani nie śmiali zadać. Boicie się, po prostu boicie się. Więc tu już nie chodzi Słuchajcie, to już nie chodzi, jaką politykę wyznajecie. To naprawdę chodzi już o bezpieczeństwo państwa. A dzisiaj stworzył się taki klimat w państwie, że żadna międzynarodowa firma w Polsce już nie będzie inwestować i nie inwestuje. Pokażcie mi którąś firmę międzynarodową, która podjęła decyzję inwestować w Polsce w ciągu tego 2024 roku. Proszę, pokażcie mi choć jedną międzynarodową firmę. Pokażcie mi choć jedną konferencję Orlenu, gdzie wyszedł z jakimkolwiek partnerem i powiedział, tak, robimy biznes wspólnie z Orlenem. Pokażcie mi choć jedną firmę. Czy wy nie widzicie, że ten kraj gospodarczo się stacza, a jedynym efektem to nie są, z których są ludzie rozliczani, to nie są pieniądze, nie są działania, tylko audyty i wnioski do prokuratury. To jest jedyny efekt, który się w naszym kraju dziś wypracowywuje. I nie jesteście w stanie. Dobrze wiecie, że mam rację. Może nie przyznacie mi tej racji ze względu na linię redakcyjną, tak się to fajnie nazywa. Ale taka jest prawda. Ten kraj gospodarczo się stacza. W końcu to zobaczcie. Ja nie mówię, żeby ludzi nie rozliczać. Ja nie mówię, żeby ludzi nie karać za to, że coś ukradli. Ale to nie jest temat numer jeden. Tematem numer jeden powinien być rozwój gospodarki i rozwój kraju i zapewnienie warunków. Widzicie, ile dziś kosztuje energia elektryczna dla biznesu? Tu się zaorywuje petrochemię, a mówi się o przemyśle samochodowym. Czy wy wiecie, że coraz więcej tworzywa jest w każdym samochodzie? Skąd będzie to tworzywo? Z Chin? Z Niemiec? Za chwilkę wyjdą wszystkie fabryki baterii od nas, ponieważ miks energetyczny będzie dotyczył kraju, a nie fabryki, czyli przestaniemy mieć fabryki w Polsce baterii elektrycznych i innych rzeczy. Czy wy nie widzicie tak naprawdę, że nie ma decyzyjności? Czy wy widzicie, że to się wszystko stacza? I czym wy jesteście karmieni? Oparą bzdur, czadzenia, tworzenia fikcji, składaniem wniosków bezzasadnych na prezesa największą spółkę w Europie Środkowej, że nie dopilnował obowiązków za 300 tysięcy. Bądźmy poważni. Czy myślicie, że ktoś z nowym czy starym prezesem siadnie do rozmów, jak będzie miał takie zarzuty ktoś po 300 tysięcy? W Polsce? Największy koncern w Europie? To jest granie bezpieczeństwie tu koncernu tak naprawdę. Więc powiem wam zupełnie szczerze, patrzę na to z wielkim niesmakiem, ale na pewno będę walczył i niech nie myślą sobie panowie, że mi zakneblują usta, bo ja jestem człowiekiem walki. Będę walczył. Czy będziecie tego to pokazywać, czy nie? To będzie to szło na mediach społecznościowych bardzo, bardzo mocno pójdzie to na mediach społecznościowych. Cóż, mogę tyle powiedzieć na koniec, panie, że to jest skandal, żeby się w takiej formie spotykać. To jest skandal, żeby w ten sposób działać. To jest skandal, żeby media w ten sposób działały. Media miały problem, jak do mnie przychodziły media i były wpisane zgodnie z procedurem do książki. To wtedy był problem. Chociaż był tam Onet, był tam TVN, było wiele innych. To z tym był problem. Ale jakoś nie widzieliście mnie siedzących na kolacji z mediami kiedykolwiek.
Bo nigdy tego nie robiłem. Jak robiłem spotkania, to nie robiłem po kątach w drogich lokalach, tylko robiłem w Orlenie. To jest ta różnica między mną a nimi.
Prezesie, doprecyzowując, bo pytał pan o to.
Serdecznie dziękuję.
Faktura 88/2021 wpłynęła do Kancelarii Głównej Orlenu 17 września 2021 roku.
No widzi pan, już pan doczytał to wszystko. Ale nie jeszcze pan...
Druga strona tego raportu, jak wynika z poczynionych ustaleń i obserwacji, grupa osób objęta: Robert Kropiwnicki, Marcin Kierwiński, to osoba niezwiązana z polityką pominę, tu też, Jan Grabiec, Andrzej Halicki, Anet, no to też ktoś z Orlenu.
No i widzi pan, i teraz pan powie, skąd ma pan te dane?
Sama z Orlenu.
Ale skąd ma pan te dane? Z Orlenu. Pan ma z Orlenu dane?
Tam wyciągnąłem umowę, jak pan był prezesem.
No proszę państwa, widzicie państwo, proszę państwa, tu wygląda, redaktor ma z Orlenu teraz dane, proszę państwa. Proszę państwa, spółka, która ma klauzulę generalnie poufności takich rzeczy.
Ale ja to ujawniałem, jak pan był prezesem.
Pan ma dane z Orlenu.
Halo!
Brawo.
Jak pan był prezesem, to ujawniałem w marcu.
Proszę pana, brawo. Ale skąd pan miał te dane? Dlaczego mi pan w ten sposób przedrzeźnia? Zachowuje się pan jak po prostu jakiś...
No bo przecież pan kłamie.
Proszę pana, to jest logiczne?
Pan kłamie. Ja to ujawniałem w marcu, jak pan był prezesem tego Orlenu. Tak samo jak umowę.
Proszę pana, skąd pan miał te dane?
Dlaczego pan powiedział, że Kropiwnicki nie był?
Niech pan odpowie, skąd miał pan te dane?
Wyciągnąłem z firmy, której pan był prezesem.
Jak pan wyciągnął z firmy, której miałem prezesem?
A to jest tajemnica.
Niech pan jeszcze więcej powie, bo zgłoszę wniosek do prokuratora. Jak pan prawnie wyciągnął z firmy, której byłem prezesem? No proszę pana, wie pan co? W tej chwili pan
Czy Robert Kropiwnicki był?
przyznał się w mediach, proszę pana, w tej chwili, proszę pana, przyznał się pan w mediach, że pan bezprawnie wyciągnął informację z Orlenu.
Czy Robert Kropiwnicki był? Przecież to jest artykuł z marca.
Proszę pana, artykuł, a pan się artykułami posługuje, a ja faktami.
Przecież pan ze mną rozmawiał ze mną do tego artykułu.
Ale proszę pana, ja panu coś powiem. Ja nie mam zamiaru posługiwać się artykułami, proszę pana, które pan sklecił i które ktoś panu podrzucił ze służb w to albo w to i artykułami, które sobie pan dołożył parę kartek.
Czy Robert Kropiwnicki był?
Nie był Robert Kropielnicki, przeze mnie w żadnym wypadku nie była zlecena inwigilacja i uważam, że w postępowaniu sądowym wraz ze świadkami to udowodnię. A z drugiej strony, proszę pana, ja panu coś powiem, gratuluję panu. Widzicie państwo, jak TVN jest bezkarny. Wyciągłem sobie to z Orlenu. <laughs> Brawo, dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu za konferencję.
Brawo, słyszeliście państwo, wyciągnął sobie to z Orlenu. Brawo. Proszę państwa, wie pan co? Dziś jak kapitalizacja pójdzie Orlenu do dołu, proszę pana, dziś jak kapitalizacja pójdzie do dołu, proszę pana, to pan za to powinien odpowiedzieć, bo pan nie miał prawa nic wyciągać z Orlenu.
W marcu rok temu. W marcu rok temu.
A jeżeli pan to zrobił, złamał pan wszelkiego rodzaju prawo i pan publicznie się przy kamerach poznaje. Wie pan co? Tak wygląda ten kraj właśnie teraz, proszę pana. Wie pan, tak wygląda ten kraj. Wie pan, ja panu współczuję, jest pan niesamowitym profesjonalistą, wstyd, wie pan. Pozdrawiam pana serdecznie. Miłych świąt.